O kurde. Kochani, dostałem pismo z komendy. Witam was serdecznie. Na poważnie. Mega, mega poważnie. Jest ze mną Adam. Coś tam ogarnia na telefonie, ale okej, zrobimy wprowadzenie.
No, coś tam.
Oczywiście dostałem pismo z Komendy Miejskiej w Żorach z artykułu 54. I to jest jaki kodeks? Kodeks wykroczeń. W związku z jakimś 25 punktem drugiego rozporządzenia Rady Ministrów i srutu tutu. Adam, o co chodzi w tym artykule 54?
Już ci odczytuję, właśnie mam otworzone to, już momencik.
A to 54, to nie musisz otwierać ty.
A 54, a to nie wchodzi w ogóle w grę. 54 to jest o tym, że jeżeli jest wydany przepis porządkowy na podstawie ustawy, kto go nie przestrzega, podlega karze. Jakieś tam do 500 zł nawet, ale to nie ma zastosowania w żadnym wypadku do maseczek, ponieważ przepisy porządkowe to nie są przepisy wykonawcze. Przepisami wykonawczymi są przepisy rozporządzeń, są to przepisy wykonawcze do ustaw, a przepisy porządkowe muszą być rangi ustawowej.
Dobra, poczekaj.
Nawet jeżeli są wydane na podstawie ustawy.
Poczekajcie, bo dostałem drugie pismo. Kurwa, jak się normalnie oni mnie chcą zastraszyć, psychicznie wykończyć, tragedia, trauma, Boże. Ty, ale ten na drugim pisze 52.
O, jeszcze lepiej.
Tak, 52 teraz dostałem.
Mamy tutaj przepis, zaraz go przeczytam.
Ty przeczytaj ten początek, a to bo jest zajebiste.
Kto bierze udział w zgromadzeniu, posiadając przy sobie broń, materiały wybuchowe, wyroby pirotechniczne lub inne niebezpieczne materiały lub narzędzia, podlega karze aresztu do 14 dni, karze ograniczenia wolności albo karze grzywny. A to który masz paragraf?
52, drugi punkt i coś tam nie wiem.
Paragraf 7. Poczekaj, paragraf... Gdzie masz ten 52? To nie to pismo.
Tu jest, tak, 52, paragraf drugi, punkt drugi.
Drugi paragraf, drugi. O, już. Czyli tak, kto organizuje zgromadzenie bez wymaganego zawiadomienia lub przewodniczy takiemu zgromadzeniu lub zgromadzeniu zakazanemu, jaka jest kara? Podlega karze ograniczenia wolności albo grzywny.
Drogi Irokezie, powiedz mi, w jaki sposób tutaj no, wyczerpałeś te przesłanki? Powiedz coś o tej sytuacji. Dokonam analizy.
A ci się wiesz, a propos tej broni, może złapmy tak. No rzeczywiście byłem tam uzbrojony, jeśli chodzi o ten sklep, to się muszę ci uczciwie przyznać. Miałem kamerkę. Cała relacja jest wrzucona.
Uzbrojony w żelazne nerwy.
A w żelazne nerwy to też musiałem być uzbrojony, żeby tam głównie powykręcać pewnym osobnikom, ale okej.
Ale nie miałeś broni, materiałów wybuchowych, bomb żadnych.
Czyli byłem rzeczywiście uzbrojony. Nie no, można Adam powiedzieć, że to ja jestem materiałem wybuchowym. <laughs>
No chyba, że tak, ale tego nie uwzględniono w ustawie.
Ja cię kręcę, ale słuchajcie, luka w prawie.
Luka w prawie.
Słuchajcie, kochani, czekaj Adam, ja siądę bliżej ciebie, żeby nas było fajnie w dwójkę widać. Powiedz mi, Adam, co trzeba mieć, nie wiem, w głowie, rzeczywiście, żeby takie bzdurne pisma pisać i ludzi straszyć?
To przede wszystkim tutaj, z tego co wiem, to poszedłeś sobie na zakupy, zrobiłeś sobie zakupy w sklepie, a że była kolejka, no to przywalili wszystkim udział w zgromadzeniu. No przepraszam bardzo, od kiedy kolejka, pójście na zakupy jest zgromadzeniem? To co, ja nie mogę pójść sobie na zakupy?
Ale Adaś, tu mi piszą, czekaj, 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 czekaj. W dniu 26.08.2020 w Żorach poprzez portal internetowy nawoływał do zgromadzenia zwoływanego bez wymaganego zawiadomienia.
Najpierw organizuję ludzi, żeby przeprowadzić zgromadzenie, a potem je zgłaszam.
To tylko ten. Po pierwsze tak, ja miałem sen, tylko opowiedziałem o moim śnie, także nie wiem, o co tutaj chodzi. Panowie policjanci również mają różne sny, również opowiadają, ja opowiedziałem na live'ie, może być. A od kiedy, żeby się spotkać, trzeba mieć zezwolenie? To już tak z ciekawości zapytam.
Nie znam takiego przepisu ustawowego. Co więcej, no, ograniczenie wolności zgromadzeń, no... Przepis ustawowy poproszę. Przepis ustawowy, wtedy będziemy rozmawiać. A rozporządzenie mnie nie interesuje.
No, także ostrzegamy, panowie policjanci. Nie idźcie tą drogą. To jest zła droga, ja to rozumiem. Możemy się pośmiać, powygłupiać, możecie dać do tego powody, wszystko jest w porządku, ale ten cyrk tak się dla was nie skończy. Jak nie przestaniecie straszyć ludzi, mam nadzieję, że to zobaczy mnóstwo policjantów, to wtedy pójdzie defensywa w drugą stronę, a za to i świadome wprowadzenie w błąd i zastraszanie ludzi, na to są już konkretne paragrafy kodeksu karnego, nie wykroczeń. A pod kodeks karny to panowie wy podlegacie, ponieważ rozporządzenie i co by to nie było, nie ma żadnej mocy prawnej, czyli podlegacie pod co?
Kodeks karny.
No i tyle. A co tam?
Panowie policjanci, napisanie takich bzdur w dokumencie urzędowym, który idzie do sądu, wyczerpuje znamiona kumulatywnego zbiegu przestępstw artykułu 271, paragraf 1 kodeksu karnego, jeżeli dobrze pamiętam, i artykuł 231, paragraf 1. Także zastanówcie się, co wy robicie, dlaczego kłamiecie. Przestańcie kłamać.
To się obróci tylko przeciwko wam. My nie mamy nic do policji, mamy problem do ludzi, którzy łamią prawo. I w tym momencie jest z waszej strony łamanie prawa. Mogę iść do sklepu z kilkoma osobami, nie ma żadnych ograniczeń, z iloma osobami mogę pójść do sklepu w celu dokonania legalnego zakupu. I taki miał miejsce, więc zarzut z artykułu 52 nie wchodzi w ogóle w grę. Co więcej, jeżeli chodzi o artykuł 54 KW, panowie policjanci, do masek jest artykuł 116 KW i sobie przeczytajcie jego treść. 54 w ogóle nie ma zastosowania do tego, za co wy wystawiacie mandaty. Chyba że to jest takie straszenie, ja nie rozumiem tego. Z jednej strony wystawiacie mandaty nie mające pokrycia w rzeczywistości, w stanie faktycznym, potem piszecie bzdury do sądu, co wyczerpuje znamiona przestępstwa z artykułu 271 paragraf 1 kodeksu karnego i uważacie, że jest wszystko w porządku. Tak bardzo się boicie komendanta głównego policji?
Nie, nie! Nie, bo oni zrzucają, że to sąd rozstrzygnie. I pamiętajcie, drodzy policjanci i policjantki, żeby była jasność, wasze sprawy kodeksu karnego sąd również rozstrzygnie. Prawda, Adam?
Mhm.
Tylko będzie działać na mocy prawa, a wtedy to już macie przesrane.
Wasze pisma, wasze zarzuty, te całe mandaty nie mają w ogóle pokrycia w rzeczywistości, więc piszecie bzdurę. Tutaj się ludziom, którzy pójdą do sądu, złożą odwołanie od wyroków nakazowych, pójdą na rozprawę, sądy to umarzają. Natomiast waszych spraw nie umorzą, ponieważ wy piszecie bzdurę w dokumencie przeznaczonym do oceny stanu prawnego. Piszecie, że ktoś popełnił wykroczenie, że ktoś nie miał maseczki, wskazujecie na 54, sąd nie będzie zgadywał. Człowiek musi napisać sprzeciw od wyroku nakazowego, stresuje się, biorą nerwy, w grę wchodzi za chwilę odszkodowanie od Skarbu Państwa.
<laughs> Psychicznie wysiadam, kurwa, Adam, <laughs> a pierdolę.
Dokładnie, ludzie wysiadają psychicznie. Pójście do sądu jest to stres. Jednak jest autorytet sądu i człowiek się czuje tam zestresowany. Dlatego uspokójcie się z tym. Jeżeli macie problem z komendantem głównym, to nagłośnijcie to. Już można prawo zmienić. Jesteście obywatelami, macie prawo, czynne prawo wpływania na kształt przepisów ustawowych.
Ty, a gdyby tak gdybym tak zrobił wywiad z policją?
Oni będą się bali, chyba że jest po cichu, żeby nie było widać ich twarzy.
No można to zrobić, co nie?
Można, wiesz.
Także zapraszam na priv wszystkich policjantów, którzy chcą w końcu coś powiedzieć, mają jaja.
Zapewniamy anonimowość. Tutaj Irokez jest dziennikarzem. Ja też się trochę tym zajmuję, więc jest tajemnica dziennikarska. Nie możemy ujawnić źródła otrzymanych informacji. Czyli nie możemy ujawnić waszych danych. To podlega tajemnicy dziennikarskiej.
Tutaj mi napisali, że góra wydała rozkaz, a zgodnie z rozkazem aportują.
No i to jest złe. Może gdyby zarabiali więcej, tak by się nie zachowywali.
Jest taki eksperyment przeprowadzony przez psychologów. Jeżeli kogoś się zatrudnia, daje mu się niewielkie pieniądze, to skacze jak ratlerek, żeby zadowolić szefa. A jeżeli da mu się odpowiednią garzę, tak żeby poczuł swoją godność, swoją wartość, to zaczyna pracować rzetelnie. A rzetelnie pracujący policjanci, to skutek jest taki, że KGP nie może wykorzystywać ich do celów politycznych i policjant staje się policjantem. Uważam, że dlatego rząd nie chce dać policjantom pieniędzy. Daje na emerytury w Izraelu, daje na wojska amerykańskie, na stypendia dla cudzoziemców, a policjant nie dostaje odpowiedniej garzy. A dać policjantowi odpowiednie pieniądze i co to będzie oznaczało? Podniesienie rzetelności. Policjant znowu będzie policjantem.
Wiesław Palczyk. Pozdrawiam cię, stary Wiesław. Debilna to jesteście wy obaj. Chyba że debilami jesteśmy my obaj.
Pozdrawiamy hejtera.
Tak, <laughs> pozdrawiamy. Uwielbiam hejterów, jesteście niesamowici.
Zła prasa to też dobra prasa.
Tak, niesamowici cenni w moim życiu, w tym, żeby ten film się lepiej propagował, ponieważ każdy komentarz, który napiszecie, tak czy siak podbija tą oglądalność. Także dziękuję serdecznie.
Dzięki wielkie.
No, także Wiesława mamy Palczyka załatwionego. Adam, powiedz mi, czy moja początkowa reakcja na te pisma, czyli ty płaczę się boję, bo dostałem dwa paragrafy i pójdę siedzieć, już mnie zamkną, jest po mnie. Czy to jest prawidłowa reakcja?
Jeżeli biorąc pod uwagę ocenę stanu naszego państwa, administracji państwowej i tego, jak obecnie policja pracuje, to tak. Po prostu płacz nad tym, jak pracuje dzisiejsza policja.
<laughs> Nie, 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 Adam, ja już myślę, że to już nie jest, płacz to już śmiech, kurwa. Płacz już był. Teraz to już nic, tylko beka z tego i po prostu nic więcej.
No beka, ale to jest nasze państwo. Oni mają pracować dla Polski. Czy tak ma rzeczywiście, czy tak funkcjonuje całe państwo polskie?
Nie szkoda wam papieru i drzew.
Nie szkoda czasu sędziów?
Apeluję o ekologię.
A powiedz mi, bo skoro tak wiedzą, że sędziowie będą zajęci tymi sprawami, to co tak naprawdę chcą przez to uzyskać? Sędziowie, jak się ich zajmie takimi głupotami, bo to są głupoty ewidentne, to mają mniej czasu na rozstrzyganie poważnych spraw. Co takiego mogą chcieć przykryć, żeby nie zostało na czas rozstrzygnięte?
Jak myślisz?
Jak nie wiadomo, o co chodzi, chodzi o pieniądze.
No zawsze chodzi o pieniądze. Także słuchajcie, jak dostaniecie takie pisma, no to co? Jedynie się uśmiać z inwencji twórczej autora, bo nic więcej tutaj.
Na mojej stronie macie odpowiedzi.
Także pozdrawiam. Czekaj, kto to napisał w ogóle? Może tam nie będę czytać konkretnie.
Na pewno się przedstawił. Nie, no możesz, dostałeś pisemko, możesz przeczytać.
Ale... Mogę?
Tak.
Komendant Miejski Policji w Żorach i naczelnik Wydziału Prewencji.
Komendant Miejski Policji, pan Marek.
Tak. Pozdrawiamy serdecznie pana Marka. Ja odpiszę na te pismo, na oba te pisma, z takim samym poczuciem humoru, jak wyście mi to napisali. <laughs> Także będą jaja. <laughs> Zrobimy sobie jaja w drugą stronę. Pozdrawiam was serdecznie, kochani.
W imieniu swoim i Adama Kłoszewskiego. Nie przejmujcie się, są to super czasy, pośmiać się można, czasami aż ten śmiech jest wyciskany do łez.
Śmiech przez łzy.
Także na razie, pozdrawiamy.
Na razie. Pozdrawiamy uczciwych policjantów.
Tak, i nie wolno się bać.
Nie bać się komendanta głównego policji.
Nie wolno się bać. No.
Jego można zmienić.
Wszystko można zmienić, Adam.
Odwołać. Można zmienić ustawę, żeby policjanci nie byli niewolnikami KGB.
Także komendant główny, podejrzewam, że za niedługo to jesteś do odstrzału.
Nie, nie, nie. Nie w ten sposób.
Znaczy się chodziło mi, ty.
Do odwołania.
Tak, do odwołania. No czyli no, slangu użyłem, ale rzeczywiście, bo za chwilę mi ten dowalą, że chcę przeprowadzić zamach na komendanta głównego policji. Nie, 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 nie.
Nie, absolutnie.
Także my nie jesteśmy zamachowcami. Zamaszyście, to napiszemy pismo z powrotem.
Napiszemy odpowiedzi, będzie odpowiedź.
I wrzucimy potem te pismo na stronę, żeby ludzie widzieli właśnie.
Pouczenie dla autora, dla pana komendanta pouczenie, żeby bzdury nie pisał.
Tak, tak. No i już. Nie zgadzamy się z tą opinią.
To naprawdę wstyd, żeby komendant policji po Wyższej Szkole Oficerskiej Policji pisał takie bzdury.
Czekaj. Jeszcze jeden. O sobie pan pisze, nie o nich. Mówiąc o nich, mówi pan wiele o sobie. Żałosne. Żal mi pana, pozdrawiam. No, Irena Dąbrowska mi też jest żal i też pozdrawiam. No trudno, no musiałem stracić 30 sekund mojego życia i przeczytać ten komentarz. Także pozdrawiamy, trzymajcie się, na razie.
Pozdrawiamy. Hej, cześć.